Witam Państwa. Dzisiaj chciałabym pokazać Państwu niesamowicie prosty wzór na drutach. Ja ten wzór nazwałam orzeszki. Robi się naprawdę niesamowicie prosto ten wzór. Jest idealny na wszelkiego rodzaju y, dziecięce robótki. Czy to będą, czy to będą płaszczyki, czy sweterki, czy żakieciki, czy przepiękne kocyki dla, dla niemowląt. Jest naprawdę bardzo ciekawy ten wzór. Również ten wzór można usytuować, powiedzmy, jako ozdoba dolnej części robótki, czy to będzie płaszczyk, czy żakiecik, czy sweterek, czy na rękawkach. To zresztą Państwo sami postanowicie, gdzie można usytuować ten wzór. Ten wzór składa się z ośmiu rzędów. W zasadzie składa się z czterech rzędów. Po prostu po czterech rzędach te nasze orzeszki zmieniają usytuowanie. Także liczba oczek narzuconych na druty jest podzielna przez cztery. Narzucając jednak oczka na druty, proszę prócz liczby oczek podzielnych przez cztery, proszę dodać jeszcze trzy oczka. Tak jak widać zresztą to, te orzeszki są robione na oczkach lewych. Proszę dodać trzy oczka przy końcu robótki, aby ten wzór był równo usytuowany na robótce i był taki po prostu symetryczny. Więc ja na druty narzuciłam siedemnaście, narzuciłam siedemnaście oczek. trzy razy cztery to jest dwanaście, plus trzy oczka przy końcu robótki i oczywiście po jednym oczku brzegowym. Zaczniemy więc robić naszą robótkę. Zaczniemy od pierwszego rzędu. Będą to oczka prawe, będą to oczka prawe, aby mieć podstawę do rozpoczęcia tego naszego wzoru. Więc w tym pierwszym rzędzie początkowym to jest tylko początkowy rząd. Przerobimy wszystkie nasze oczka na prawo, aby móc rozpocząć od, yy, od lewej strony, z lewej strony naszej robótki. Na lewej stronie powstaną te nasze orzeszki. Więc tak, mamy tutaj oczka lewe, więc ściągamy oczko brzegowe, następnie przerabiamy trzy oczka na lewo, raz, dwa, trzy, oczko czwarte przerobimy na prawo i ponownie to samo. Trzy oczka lewe, trzy oczka lewe i jedno oczko prawe. Trzy oczka lewe, dwa, trzy lewe, jedno prawe. Trzy lewe, Te oczka właśnie, tak jak mówiłam, dla symetrii i oczko, oczko brzegowe. W drugim rzędzie przerobimy sobie dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu nasze oczka, czyli mamy trzy oczka prawe i jedno oczko lewe. Trzy prawe, jedno lewe. Jest naprawdę niesamowicie prosty ten wzór. Trzy prawe i oczko brzegowe. To był nasz, to był nasz drugi, drugi rząd. W rzędzie trzecim powstaną te nasze orzeszki. Więc ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy trzy oczka lewe i ten nasz orzeszek powstanie na tym oczku prawym. Więc proszę spojrzeć, wbijamy prawy drut nie w rząd niżej, tylko w dwa rzędy niżej. Wbijamy prawy drut i przeciągamy bardzo luźno niteczkę, włóczkę do góry. Następnie robimy narzut, również bardzo luźno i ponownie jeszcze raz wkłuwamy się w to samo miejsce, przeciągamy nitkę, ponownie robimy narzut i ponownie przeciągamy nitkę. Także mamy pięć wyciągniętych nitek i to oczko prawe przerabiamy sobie na prawo. I robimy sobie dalej trzy oczka lewe i ponownie na oczku prawym, proszę spojrzeć, wbijamy drut w otworek dwa rzędy niżej, przeciągamy luźno tą włóczkę, to jest raz, narzut drugi raz, trzeci raz wkłuwamy się, czwarty narzut, piąty raz wkłuwamy się i szóste oczko przerobimy sobie na prawo. I ponownie raz, dwa, trzy oczka lewe i ponownie na oczku prawym zrobimy ten nasz orzeszek. Czyli wkłuwamy się dwa rzędy niżej, wyciągamy włóczkę bardzo luźno, narzut, jeszcze raz się wkłuwamy, narzut i jeszcze raz się wkłuwamy. To jest pięć i szóste oczko to prawe. Następnie raz, dwa, trzy oczka lewe i oczko brzegowe. To był nasz trzeci, trzeci rząd. W rzędzie czwartym, w rzędzie czwartym ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy. Raz, dwa, trzy oczka prawe i następnie tych sześć wyciągniętych niteczek. Włóczkę trzymamy z przodu robótki i tych sześć wyłapujemy prawym drutem i przerabiamy te sześć oczek, przerabiamy na lewo. Ponownie raz, dwa, trzy oczka prawe i ponownie sześć oczek razem przerobimy razem na lewo. I ponownie raz, dwa, trzy oczka prawe i ponownie tych sześć oczek przerobimy, wyłapujemy prawym drutem i przerabiamy razem na lewo. Następnie trzy oczka prawe i oczko brzegowe. Przerobiliśmy pierwsze nasze cztery rzędy. Proszę spojrzeć, jak ładnie wyglądają. I teraz w następnych czterech po prostu zmienią te nasze orzeszki miejsce, usytuowanie. Powstaną na tych, to oczko prawe, to mamy tutaj mamy trzy oczka lewe, prawda? I powstanie na tym oczku drugim, czyli oczku środkowym. Tutaj powstanie to oczko prawe. A orzeszek będzie oczkiem drugim, czyli środkowym z tych trzech oczek, które przerobimy na lewo. Więc w następnych czterech rzędach przerobimy w następujący sposób. Ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy jedno oczko na lewo i następne oczko przerobimy sobie na prawo. I teraz, tak jak mówiłam, ten orzeszek z poprzedniego rzędu będzie oczkiem drugim z trzech oczek lewych, więc przerabiamy raz, dwa, trzy oczka lewe i jedno oczko prawe. Trzy lewe, dwa, trzy lewe, jedno prawe. Raz, dwa, trzy lewe, jedno prawe. Jedno lewe i oczko brzegowe. I ponownie po lewej stronie robótki przerabiamy dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu oczka. Prawe nad prawymi, czyli mamy po tej stronie mamy trzy prawe i jedno lewe, trzy prawe, jedno lewe, trzy prawe, jedno lewe, jedno prawe i oczko brzegowe. I ponownie Na oczku prawym powstaną te nasze orzeszki. To jeszcze raz przerobimy sobie. Proszę spojrzeć, mamy tutaj to oczko prawe, więc prawym drutem wbijamy się dwa rzędy niżej w otworek. Przeciągamy niteczkę raz, narzut dwa, jeszcze raz przeciągamy niteczkę trzy, narzut cztery i jeszcze raz przeciągamy niteczkę pięć i oczko prawe sześć. I dalej. Raz, dwa, trzy oczka lewe i ponownie wbijamy drut dwa rzędy niżej, przeciągamy naszą włóczkę luźniutko, raz, narzut dwa, ponownie przeciągamy włóczkę trzy, narzut cztery i jeszcze raz przeciągamy pięć i oczko prawe przerabiamy na prawo. I dalej trzy oczka lewe i ponownie wbijamy się dwa rzędy niżej oczku prawym. Wyciągamy niteczkę, narzut, jeszcze raz przeciągamy niteczkę, narzut i jeszcze jedno przeciągnięcie. Piąte i oczko prawe szóste. I dalej trzy oczka lewe i ponownie wbijamy drut dwa rzędy niżej, w oczku prawym wyciągamy niteczkę, narzut, jeszcze raz przeciągamy, trzeci raz, czwarty narzut, piąty raz przeciągamy i oczko prawe, oczko lewe i oczko brzegowe. W rzędzie ósmym, czyli w drugiej czwórce, oczko prawe i teraz, zresztą to widać gołym okiem, prawym drutem wyłapujemy tych sześć oczek i tych sześć niteczek przeciągniętych i przerabiamy sześć razem na lewo. I ponownie raz, dwa, trzy oczka prawe i ponownie sześć oczek wyłapujemy prawym drutem i przerabiamy razem na lewo. Trzy oczka prawe i ponownie sześć oczek razem przerobimy na lewo.
Raz, dwa, trzy i ponownie prawym drutem wyłapujemy tych sześć oczek i przerabiamy razem na lewo. Oczko prawe i oczko brzegowe. I powtarzając tych osiem rzędów, teraz zaczniemy robić ponownie tak, jak zaczęliśmy robić od pierwszego rzędu, czyli trzy oczka lewe i jedno oczko prawe. I tym sposobem nam wyjdą takie naprawdę prześliczne i bardzo ciekawe, bardzo ciekawe orzeszki. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam serdecznie do mojego kanału. Yy, proszę pisać, proszę się pytać, chętnie służę pomocą, jestem do Państwa dyspozycji. Proszę subskrybować mój kanał, mam naprawdę bardzo wiele ciekawych wzorów na drutach Państwu do pokazania, ale również sporo porad dotyczących właściwego wykończenia robótki, zszycia, podniesienia oczek, zamknięcia oczek na dekolt i sporo jeszcze innych. Jeszcze raz dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.